Jeśli macie na swoim komputerze dziesiątkę, to na pewno spotkaliście się z jedną z jego funkcji. Mam na myśli tryb gry. Jest to funkcja, która ma optymalizować nasz komputer dla lepszej wydajności w grach. Tryb gry funkcjonuje w ten sposób, że przypisuje wyższy priorytet dla procesów gry oraz ma lepiej przydzielać im zasoby. Po raz pierwszy pojawił się on wraz z aktualizacją Creators Update, ale okazało się, że po włączeniu trybu gry wydajność w grach w większości przypadków pozostawała taka sama albo nawet była mniejsza. Jednak od tamtego czasu Windows 10 przeszedł długą drogę i sytuacja mogła ulec zmianie. Dlatego w dzisiejszym odcinku sprawdzimy, czy warto włączyć tryb gry w najnowszym Windowsie 10 1903. Aby włączyć tryb gry, musimy przejść do ustawień systemu Windows, a następnie znaleźć zakładkę Granie. W tym miejscu powinna rzucić Wam się w oczy opcja trybu gry. Ale czy warto go włączyć? Odpowiedź na to pytanie znajdziecie w testach, na które zapraszam Was już teraz. Nie spodziewałem się, że tryb gry w końcu zacznie działać i rzeczywiście coś dodawać do wydajności w grach. Z małym wyjątkiem przetestowane przeze mnie gry po włączeniu trybu gry nieco przyspieszyły. Różnica nie jest ogromna, ale nikt chyba nie odmówi dodatkowej wydajności. A więc czy warto włączyć tryb gry? Patrząc na te gry, które przetestowałem, zdecydowanie tak. Pamiętajcie jednak, że nie jestem w stanie przetestować wszystkich możliwości i mogą być jeszcze takie tytuły, w których tryb gry może być taki jak kiedyś. Dziękuję Wam za oglądanie, nie zapomnijcie o ocenie, komentarzu i być może zastanówcie się nad subskrypcją. Do zobaczenia.